Wstałem właśnie, nawet nie zgadniecie, co idę robić. Montować, udało się wam. No niestety. Sporo jest tej roboty jeszcze do wykonania, no i trzeba to zrobić, po prostu. Ale mam dla was ciekawą rzecz. Otóż, zobaczcie, tutaj są koszulki i bluzy Friends. Stare te Friendsy, jeszcze fioletowe i nowe czerwone. Oczywiście z tyłu też jest grafika, tylko tak koszulka jest poskładana, że tu nie ma tyłu. I co ważne, to na Ekipa to nosi. Teraz przez 6 dni będą pojawiały się całkowicie nowe promocje. Każdego dnia inna, aż do 8 marca. Wtedy będzie taka, wiecie, największa, tak? No, także zapraszam Was, przesuwajcie palcem do góry albo wchodźcie po prostu na ekipatonosi.pl, bo przez właśnie teraz te kilka dni do 8 marca będą pojawiały się tam różne, różne, różne fajne promocje. Dobra, naprawdę mocna wiadomość dla mnie osobiście. Po 4 dniach tak naprawdę montowania bez przerwy, wreszcie po raz pierwszy widzę światełko w tunelu, naprawdę. Wcześniej byłem załamany, miałem wrażenie, że może się to nie udać, żeby zmontować to, co chcę zmontować na... No już Wam mogę powiedzieć, że na finał. Na finał trochę tak. Na finał trochę zakończenie starego sezonu, trochę rozpoczęcie nowego. W sumie jedna i druga rzecz. I naprawdę dopiero teraz, po 4 dniach cięcia materiału, doszedłem do momentu, w którym mogę zacząć go montować. Jest tego sporo.
Aha, dobrze wiecie. Warszawa.
Odpalamy maszynę.
O, witam sąsiada, witam sąsiada.
Moi kochani, jeżeli chcecie dorwać takiego fręca, jakiego mam na sobie, oversize'ik, tutaj proszę bardzo, takie plecki, bardzo fajnie siedzi, ja w ogóle lubię taki krój koszulek, no, to możecie go dorwać z darmową dostawą, już chciałem powiedzieć wystawą. Darmowa dostawa, proszę Państwa, od 50 zł w górę, także no, warto, warto. Chodź na dół, a tu taki bąk leży, opala się. Ciekawe, czy jak się będzie tak opalał długo, to będzie cały rudy.
Proszę patrzeć, kto już jest w domu.
Zosia Samosia.
Zosia Samosia wróciła na chatę.
Kraków.
Ja właśnie niedawno wróciłam do domu i teraz sobie chillujemy bombę z krokietem. Ale dzisiaj od rana jeździłam po mieście, załatwiałam różne sprawy i byłam też między innymi w Scandinavian Clinic. Teraz przez 2 tygodnie, jak byliśmy na wyjeździe, to nie byłam na żadnej wizycie, no bo nie wiem jak. Ale teraz wróciłam i działamy znów z moimi zębami. Z tego, co mówiła pani doktor, to zostało nam jeszcze jakieś 4-5 wizyt i wtedy wyleczę już sobie wszystkie zęby i będę mogła się umawiać na tą chirurgię, o której cały czas Wam mówię i o której już no, nie mogę się doczekać, aż ktoś podziała w końcu z tą moją szczęką. W ogóle śmiesznie, bo robili mi znowu dzisiaj 2 zęby i znowu nie chciałam je znieczulenia. Ja się tak strasznie boję igieł. Czy wy też aż tak bardzo boicie się igieł? Pani doktor właśnie się zdziwiła, że nie chciałam żadnego znieczulenia, tylko na żywca mi robiła, no ale ja po prostu nie mogę, nie mogę. Dajcie znać, czy wy też tak macie, czy tylko ja jestem po prostu taką pipką. No. <laughs> W ogóle wybaczcie mi ten koci spam na Instagramie. Wiem, że nic innego praktycznie nie wstawiam, odkąd wróciłam do domu i go odebrałam, ale nie widziałam go 2 tygodnie, więc musicie mi to wybaczyć, bo muszę się nim nacieszyć. Poza tym, no zobaczcie na tą twarz. No, piękny kot, po prostu piękny kot.
Zostało nam kilka dni do finału i wiem, że macie trochę pytań, dlatego postaram się na kilka z nich odpowiedzieć. Możecie je zadawać tutaj poniżej.
Przepraszam bardzo, a co pan tutaj robi?
Ogrodnikiem jestem lokalnym.
Ale ja nie przypominam sobie, żebym wynajął ogrodnika. Do widzenia, proszę mi stąd wyjść, bo dzwonię na policję. Już!
Śniadanie dla Karola gotowe. Chmurka nakarmiona. Lecę do montażowni, bo gdzie indziej znaleźć Karola.
Proszę.
O, dziękuję.
Chmurka na ogół się jedzeniem nie dzieli. Ale zobaczcie, teraz nie ma problemu. I wspólnie sobie zajadają. Patrzcie, jakie słodziaki. Chmurka! Chodź, myszeczko. Chodź. No chodź. No chodź. No chodź, ślicznotko moja taka. Taka. Nie, no jednak długie włosy to długie włosy. Ja się super czuję w długich włosach, chociaż powiem Wam szczerze, że ostatnio mnie bardzo kusi, żeby sobie troszeczkę je skrócić albo w ogóle zaszaleć z fryzurą. Dajcie znać, w jakiej fryzurze byłoby mi dobrze. Wiem, że dużo z Was pisze, że chcielibyście, żeby przefarbowała włosy z powrotem na brązowo, ale nie, blondzik to jest mój kolor. Dzisiaj troszeczkę wyletniłam, bo jest przepiękna pogoda, jest piękne słońce, dzisiaj dużo rzeczy do załatwienia i też poniekąd takich przełomowych rzeczy, o których dowiecie się już na dniach. Dlatego ja dzisiaj ubieram kurtkę i lecę z dobrym humorem. Dajcie znać, jak u Was humory i oczywiście wbijajcie na kanał, ponieważ dodałam nowy film, w którym możecie poznać kilka moich obserwatorek. Spełniłam ich marzenia. Były to bardzo zróżnicowane marzenia, ale jedna historia jednej z moich obserwatorek szczególnie złapała mnie za serce i stwierdziłam, że chcę spełnić jej marzenie. Wzruszyliśmy się wszyscy. Zresztą sami zobaczycie na odcinku. Bardzo wzruszający moment. Dajcie znać, czy oczywiście ten odcinek już oglądaliście, tak czy nie. Jeżeli nie, to koniecznie wbijajcie i dajcie mi znać, co sądzicie. Ja tak prezentuje się moja stylówka na dzisiejszy dzień. Oczywiście newbolki. Mam też kurtkę newbolka. Mega mi się podoba ta kurtka. Jest z takim dużym N. Mega fajnie to wygląda. Lecę.